Stopki bez... <laughs> Damskie 38, 40. Zaraz będziemy męskie pokazywać. Zaraz wam pokażę jeszcze, jakie mamy unisex w zasadzie z 4F. 3 komplety. Nietoperze pani Ewelina. Stopki bezszwowe. Dwie sztuki w opakowaniu, 5 zł czarne. Dwie pary tu są, powinny być. Raz. Jak to jest jedna para? To jest?
Jedna.
A czemu jest napisane, że dwie? Słuchajcie, jest jedna para, więc zrobimy je za 3 zł.
Może to.
Paulina Ptaszek.
Weź pokaż te.
O, te są przepiękne, słuchajcie, skarpetki Sky dla dziewczynki. 2 złote. To są takie stopeczki.
Tu mamy jasne jedną parę.
A, i jasne, Ola, jakbyś chciała jasne, bezszwowe, to też za 3 złote.
Daria Huzarska, daj mi Sky.
Tak, masz. Różowe paski Beata KR. Dobra. Chcę, dobra. Ola. Już bezszwowych więcej nie mamy, słuchajcie. Jeśli ktoś się lubuje w takich skarpetkach, cieplutkich, takich misiowatych, 37, 41, 6 zł, to jest jedna para taka. Takie paseczki ciepłe. Wiem, kto się lubuje w takich. <laughs>
Mój syn.
Weź wyszukaj tych, ten.
Torebka?
Nie, wyszukaj. Jeszcze mamy kropeczki. 37, 41, kropeczki ciepłe. Nie, wyszukaj te suknie, co?
Jakie suknie?
To powinny być gdzieś pod spodem. Takie panterki były.
To zielone?
Nie, panterkowe takie.
Tu masz.
Poczekaj, jeszcze chciałam to zobaczyć. No chłopka gdzieś widziałam te skarpety. Gdzie one minęły? A, i słuchajcie, ciepłe skarpetki. Dobrze, pani Anno, tylko czy jasne, czy ciemne pani napisze? Stopki chłopięce, 38, 41, 5 zł. Stopki chłopięce. Nie, Dorota, tu Ola była też jako druga na skarpetki jasne, więc ciemne, więc zapytałam, czy chce jasne. Bo się znalazły chłopięce, tak.
O to ci chodziło?
Dorota Huzarska. <laughs> Zaraz wam będziemy prezentować te sukienki, a ja wam pokażę te skarpetki. Tylko małe są rozmiary tych skarpetek, więc są bardziej dziecięce. Może ktoś ma taką małą nogę. Słuchajcie, te skarpetki z 4F. Okej. Dobra, Justyna, zaraz ci zapiszę, tylko czekam aż pani Asia... A, obie pary pani Asia bierze. Słuchajcie, jak chcecie ciepłe, to ja mogę na następnej transmisji pokazać, jakie mamy świąteczne ciepłe, ale to są ciepłe, ciepłe, nie? Także jeżeli będziecie chciały, to nie ma problemu. Słuchajcie, sukienki dla mnie. Zaraz zobaczymy, co tam się znajdzie. 4FA 3 pak jest za 12 zł, ale rozmiary są 32-34, więc są to rozmiary dziecięce. I mamy tak, kolor czarny, czarno-szaro-różowy, bądź czarno-szaro-biały. W zasadzie nie wiem, czemu oni takie ten... No, wciągnęła swoją nogę. Nie, bo obie pary są, Justynka, dla pani Asi.
Patrycja Ptaszek, daj mi. Masz?
Nie, Sky była pierwsza pani Daria na te skarpeteczki. Czarno i czarno-szare, białe. Czarne też.
Do Patrycji?
Tak. Czarno-szaro-biały. Dorota KN. Także jeżeli naprawdę chcecie te ciepłe skarpetki, to nie ma problemu. Są fantastyczne.
Boże, Dorota KN,
KN.
Już wam pokazuję męskie, męskie, męskie. Słuchajcie, wasze ulubione kultowe.
Arbuzy.
Daj jeszcze jedną czarną, dobra.
Arbuzy, kto?
Tylko wiesz co, Patty, nie mam już czarnych. A nie, mam, sorry. Ale to na następnej transmisji, Wiki, cieplutkie będą. Wasze ulubione kultowe arbuzki. 3 pak 6 zł. I teraz mówię, jakie są same duże rozmiary. 43, 46. Arbuz 6 zł. Zabieram to, nie?
Tak.
Pokaż tą sukienkę już. Tam one chyba dwie były, co? Czy jedna?
Sukieneczka na ramionczkach, słuchajcie, rozmiar XL. Bardzo, bardzo długa. Tutaj pod piersiami ma gumeczkę i ona jest za...
43 arbuzy. One, no właśnie.
8 zł.
Nie, czekaj, zaraz wam powiem, ile sukienki kosztują. Arbuzy 43 ma.
Bardzo fajne są te sukieneczki, powiem wam. Długie, strasznie długie.
Właśnie chyba nie mamy ich jeszcze wycenionych, nie?
Nie mam wycenionych, no.
Momentos.
Coś też miałaś wycenić i nie wyceniłaś.
Mhm. Nie wiem co. Przepraszam.
A, torby, to nie to wyceniłaś.
Mhm.
Już, a, dobra, i pokażę drugą. Mamy tak, XL-kę. Już wam S na M.
I S na M, którą trzymam w ręce.
A czemu to jest? L na XL, L na XL i S na M. I druga z rękawkami, z paseczkiem. Sukienki, wymiary tej żółtej. Już mówię. Już mierzę.
Sukienki, słuchajcie, są po 17 zł. Bynajmniej te, zaraz wam powiem, po ile będą.
Od pachy do pachy 52.
Biorę żółtą L na XL. Iwona Kozicka.
Masz.
Ciapki czarna S na M. Sukienka żółta. Nie ma już XL. XL, L na XL jest ta. Też się